Witam, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejny kulinarny odcinek z cyklu Gotuj z Wesołym Skinheadem, P S nie ma skin, P K S nie ma skin. Boją się mnie Arabi, Murzyni i Żydzi, dlatego założyłem kapelusz, żeby to mi tak w grace nie wiało. Dzisiaj standardowo testujemy kuchenkę z Biedronki za trzydzieści pięć złotych. Ciekawe, czy była warta zakupu. Sobie przemieszamy bagnetem. Znaczy, pokusiłem się na tą kuchenkę. Może nie tyle co na y, karabinczyk, co na kuchenkę. Jak widać, że ona, y, te elementy mnie nie martwią, ale bardziej martwi mnie, y, w jakim stopniu to mi się zagotuje, ponieważ ja zawsze preferowałem żywy ogień, nie ukrywam, zawsze kopałem saperką, a to nagle przyszło takie, taka nic nic, nic gruszki, nic pietruszki, kuchenka z Biedronki. Także myślę, że ona powinna dać radę. No, skoro już się gotuje, zobaczymy wodę. Grochówka. Gdzie mój bagnet? Dobra, to sobie przemieszamy. To pasuje przemieszać. Delikatnie, delikatnie. Ogólnie rzecz biorąc, no w Biedronce jest jeszcze hamak za sześćdziesiąt złotych. Karabinczyk jakiś za, jak wspominałem na pierwszym filmie, co w ogóle w tym, w tym pierwszym filmie, za dziesięć złotych. Yy, naczynia turystyczne i pas taktyczny, jest wiele innych ciekawych rzeczy. Tylko że nie wiem, jak to ma się adekwatnie do jakości. Naczynia turystyczne patrzyłem, to one były w miarę, według mnie, w, nawet solidne wykonanie te naczynia turystyczne. Natomiast yy, kuchenka, jak widać, no spisuje się, tam patyczki dorzuciłem, tam wszystko ładnie się pięknie zgrywa. Także to się myślę, że się będzie gotować. Bez najmniejszych obaw problemu. Ja się trochę nawodnię, manietko menażka moja, z której piję kawę, to jest manietka, yy, menażka taka. Jest ona bardzo fajna. Może uda mi się ją wyjąć jedną ręką. Proszę bardzo. No i teraz wystarczy poczekać i dziękuję Państwu ślicznie za oglądanie moich filmów. Czapki z głów. Pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Dashboard.